Cześć, halusie, witam Was w kolejnym odcinku serii Dasz Radę Willow z naszą Willow. Na początku, jak zawsze, zapraszam Was do Instant Gaming. Link jest w opisie, będzie mi bardzo miło, jeśli zajrzycie i poznacie ofertę właśnie z tej strony. Są tam fajne gry, fajne promocje. Jeśli coś planujesz kupić, to zastanów się, czy nie warto właśnie z Instant Gaming, bo jest zwyczajnie taniej, a fajnie jest oszczędzać. Po reklamie. Ostatnio chyba na koniec odcinka wklejałam, że udało mi się zdobyć z Willow ostatni poziom aspiracji, czyli napisała wszystkie książki jak trzeba, zdobyła odpowiednią ilość pieniędzy, no udało się. Udało się, zdobyła to, spełniła swoje takie małe życiowe marzenie, właściwie to nie małe, bo to było ogromne marzenie, żeby zostać pisarką. Tą pisarką faktycznie się stała. Zarobiła też pieniądze ze względu na te swoje zadania książkowe, jest tym strzelcem wolnym, <laughs> który wykonuje zadania powierzone przez innych simów. No i udało jej się. Zarobiła kasę. I tę kasę postanowiła zainwestować w domek. Wydaje mi się, że nie widzieliście tego, bo ostatnio ona miała wymienioną podłogę. Co tutaj tak ten? O, miała wymienioną podłogę, w kuchni jakieś takie rzeczy, takie drobnostki, prawda? A teraz już ma pełnoprawny remont, duży remont. Duży remont, bo zmienione jest prawie że wszystko. Zobaczcie, jak ma tutaj teraz przytulnie, cały czas mały domek, cały czas więcej miejsca nie ma, ale no kurczę, ma swoje miejsce już takie, z którego myślę, że przyjemnie będzie jej korzystać. Jej zawsze było przyjemnie, no bo to było jej, ona się czuła wolna i wreszcie niezobowiązana jakimiś dziwnymi rzeczami z matką. A teraz ma swój kąt taki, który myślę, że chciałaby mieć. Ma jeszcze tutaj półkę, oczywiście tą starą, ale no nie wszystko od razu, więc no ma to, co chciała w końcu. Ma nie tylko już wyremontowany jeden pokoik, ma nie tylko już, nie wiem, łazienkę zrobioną, która była ostatnio, ale faktycznie ma zrobione wszystko. I tak, jest tak dość wiejsko, ale Willow to lubi. Widać po niej, że ona jest też taka dziewczyna właśnie wiejska. I w ogóle co zauważyłam, to słuchajcie, cecha czarująca wcale nie kosztuje 3000, tylko kosztuje 2,5. I nas na to stać. I my to kupujemy. I dzięki temu czarującą ja odpisuję z listy do zrobienia i możemy jej zmienić kolor włosów, możemy robić jej makijaż, jeśli mamy na to ochotę, jeśli Willow będzie miała na to ochotę.
Z czego nam jeszcze brakuje, to trzeci poziom wewnętrznej harmonii i zdobycie chłopaka. Pierwszego. Pierwszego, być może prawdopodobnie nie ostatniego. Jak ja tutaj wewnętrzna harmonię mamy na drugim, więc pójdziemy sobie znowu na te może lekcje jogi. Uda nam się zdobyć trzeci poziom, a może weźmiemy ze sobą tego naszego kolesia, z którym ostatnio Willow flirtowała. Który to jest? To jest ten Landon. Może weźmiemy jego. Ona jest teraz czarująca, więc warto, myślę, się tam spotkać z nim. Willow ma zobaczyć, ile ma w ogóle hajsu, nie? To już wcale nie jest taka biedna dziewczyna, bo naprawdę ma dużo kasy. I myślę, że możemy pomyśleć coś właśnie o zmianie fryzury, farbowanie włosów, no nie wiem, coś takiego, wiecie, żeby delikatnie ogarnąć, może właśnie aparat na zęby jej założymy, brwi jej troszeczkę może ogarniemy, umyj sobie zęby, o, czyściłaś, to wypoleruj później też. No takie tego typu rzeczy, żeby ona nadal była może naturalna, taka właśnie, żeby to nie była przerysowana Willow, tylko żeby zawsze była taka ciepła dziewczyna, nie będziemy przeginać. Tak. To co? Idziemy do tej siłowni? Idziemy, bierzemy ze sobą Landona, poćwiczą może razem, może Willow pokaże mu, czym ona się teraz interesuje, co jest dla niej ważne, co lubi i może go też to właśnie jakoś tam zachęci do niej. <laughs> Idziemy do Willow Fitness Center. <laughs> No tak, bo przecież to jest Willow Creek. Czemu z tym pongo masz tutaj takie dwa paski? To jest niepokojące. Tu jak zwykle śnieżyca, on już widzę ubrany. Przywitajcie się ze sobą, opowiedz niewiarygodną historię, powiedz, co ci się udało osiągnąć właśnie. Powiedz to. I możesz
Ribaza.
pochwalić mu wygląd.
Bifala Lenap.
A potem poproś o zaczęcie lekcji jogi
Sika Yekla. Shanisi Abima.
dla rodzin, pobudzanie umysłu, może koncentrowanie energii.
Nurchel.
On sobie poszedł. I co, nie zdążyłaś dołączyć? Nie zdążyła dołączyć. No to ćwiczy jogę sama. O, ona sobie sama będzie ćwiczyła. Wykonaj sekwencję jogi, pobudzanie umysłu, nie, koncentrowanie energii. Jest trzeci poziom, też mogę to wykreślić. Będzie na szaro u mnie w Google Dysk. O. I zostało nam tylko zdobycie chłopaka. Tylko to zostało naszej Willow. Szybko poszło to wyzwanie. Ale my nie możemy go tutaj zaprosić. Nie wiem, gdzie on poszedł, gdzieś do pracy czy coś. Może spróbujemy pójść z nim gdzieś indziej. Może do jakiegoś baru. Jest czwartek, 11, ale... Dobra, czwartek to jest mały piątek, zaraz będzie 12, po 12 już można. Więc pójdą sobie na drinka. Ale myślę, że może najpierw jeszcze trochę pobiegać, poćwiczyć.
Póki jeszcze tutaj jest, żeby trochę nad figurą popracować. Patrzcie, jak już biegnie, kurde. No proszę. Nice. O, pójdziemy do domu, zjemy coś, a może zaprosimy go do nas. Tak, zróbmy to. Zaprośmy go do nas do domu. To już będzie taki naprawdę krok do przodu, bo kto wie, co tam będzie się działo. Nie mają gdzie nic robić, ale bo mają pojedyncze łóżko, w sensie Willow ma. Ale spróbujmy go zabrać do domu. Chyba że nie będzie można, to wtedy nie, chyba nie można jednak. Szkoda, gdzie on idzie? On się podział. Może ma pracę faktycznie. No i kto tu przychodzi? Rory, co tu robisz? Rory, ciebie nie powinno tutaj być. Weź sobie resztki. Rory powinien czuć, że... Ej, można go... Klub do wyjścia? Jaki klub? A, bo on tutaj jest w jakichś dwóch klubach.
Ooh, Mala.
Ale ma Willow Creek Singles. Więc nie wiem, z kim on tam się spotyka. Niech zje. Rory, idź do domu. Rory, mówię, Rory powinien wyczuć, że Willow teraz coś zaczęła, coś nie coś z innym i powinien usunąć się w cień ze swoją urażoną męską dumą. Więc niech ona sobie zje.
Ooh, Barig. <laughs>
Zaproś go do spędzenia czasu na tej parceli. W ogóle zmień sobie strój. Nie, to chciałam. No ale dobra, możemy ją przynajmniej zobaczyć, czy ćwiczenia przynoszą jakiś skutek. Pokaż nam Willow. Jakie ona ma muły, ale uda ma cały czas. Wydaje mi się, że ona musi chyba więcej biegać niż podnosić ciężarów, bo jak widać ma rozbudowane mięśnie, ale uda cały czas duże. Jeśli nie będą jej się zmniejszać, no to ja jej trochę zmniejszę to, wiecie, no tak bardziej o kodem czy coś, no bo jednak ona nie powinna mieć takich dużych ud na tyle, co ćwiczy. No ale na razie zostaje, ale talię to ma boską. I tyłek wyrobiony, no ładnie, ładnie, po prostu ma rozbudowany tutaj zad. I udziska, zobaczcie, jaką ma figurę gruszki. Perfekcyjna grucha. Zmieni sobie strój na ten swój imprezowy, to przynajmniej będzie wyglądała jeszcze w miarę, a nie jak jakaś, nie wiem, uboga krewna czyjaś. Dobra, no to idź do tego Roriego w takim razie. On pewnie się zdziwi, że taka wygalantowana.
Wampa boy Yambalala.
Ale myślę, że może się domyślać.
Oh, Jero Umpra.
Poproszę nawiązanie związku Barabara. Nie, dobra, wejdź do środka, bo jest zimno.
Khalifa Bippin.
Pręż muskuły, pokaż mu co... Ja pierdzielę, ona to się w ogóle nie szczypie z niczym. Straciła status gwiazdy, ale no nie szkodzi, to nie jest potrzebne do niczego. On tu pracuje, czy on nie pracuje? Bo ja nie wiem. Nie wiem, co tam z nim jest nie tak. Nie wiem.
2 hours later.
Co ci jest tu brudno? On tu przyszedł i już narzeka. Nie ma tak. Pochwal szczerze.
Rozmawia o zainteresowaniach, coś tam, wiecie, takie rzeczy. W ogóle dodamy do grupy może. O, już ma normalne kolory, już odzyskał swoją różowość skóry. No i będziemy teraz w takim razie... Może ugotujemy coś razem. Gotuj z nim. Coś prostego, niech sobie zjedzą. My nie mamy składników, ja zapomniałam, że my składniki potrzebujemy tutaj do gotowania. Może tartę czekoladową. Albo babeczki. O, mus czekoladowy, niech będzie. Niech upieką razem sobie, będą budować wspomnienia, wiecie, z żołądka do serca.
Oh.
<laughs> Jemu pewnie nie pasowało, bo jest brudno, bo coś śmierdzi w lodówce. A tak to chyba tutaj nic nie ma zepsutego czy coś, mi się wydaje. Pierwszy pocałunek? Nie, jeszcze nie. Najpierw mogą sobie zjeść.
Nita.
Zapraszamy tutaj do stołu. Weź porcję razem. Dobra, to już przestawiam tam, gdzie było. Tu było, prawda? Tak, tylko to było po ukosie, ale już dobra. Proszę, zapraszam do jedzenia. Chwal wygląd znowu. Ona to tylko na tym wyglądzie się skupia.
Honka Thori.
Oh, Tuga.
Może gadkę na podryw, może niech go oczaruje.
Wilna Deezy.
Oczaruj.
Oh. <laughs>
Oh.
Tęk. <laughs> No super, super sobie radzi.
Wadisa.
Poślij pocałunek, no i trzeba będzie się w końcu pierwszy raz pocałować może. Fakt faktem jest to w końcu, no oni się widzą drugi raz, ale no co, no. Obejmijcie się.
Mwah.
Ooh.
I może wtedy pierwszy pocałunek.
Pardu.
Go przybiorę. O nie, zacięło się. Ja wiem, co tu się dzieje. Czasami się dzieje tak przez MC Command Center. Dobra, wracamy. Jesteśmy mniej więcej w tym samym miejscu. No i kontynuujemy rzeczy, ale najpierw jeszcze obejmij i wtedy dopiero pierwszy pocałunek romantyczny.
Yam. Bobinisu. Costa.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Serta Shibaye.
Całujemy.
Dabo.
I prawdopodobnie będzie to pierwszy chłopak Willow.
She.
I tak naprawdę na tym momencie skończyłoby się takie prawdziwe wyzwanie, ale oni jeszcze nie będą się pytać, czy chce być chłopakiem.
Shimda Flona. Turiga.
Na razie po prostu się pocałują.
Noyexum.
Jest, pocałowała go.
Oh. Oh. Yeah.
Na razie nie będą jeszcze w związku. O, poszedł sobie nawet, nie dowierzał, więc nawet by nic nie było. Ale tak, pierwszy pocałunek Willow. Myślę, że nie był to wyjątkowy pocałunek z kimś wyjątkowym. A Ale myślę, że będzie to moment w jej życiu niezapomniany. Zapamięta go na pewno na bardzo długo.
Ooh.
Proszę, tak, ogrzewaj, ogrzewaj się. I czas napisać jakąś książkę. Co tu jest? Romantyczny nastrój? Nie wiem nic o flirtowaniu. O, wiesz więcej niż ci się wydaje. Napiszemy też książkę, chyba że poszukamy jakiegoś zlecenia, poszukamy zleceń i zarobimy i nam się poprawi też ocena pracy. Jak skończymy już takie prawdziwe wyzwanie Willow, czyli będzie już miała spełnione wszystkie założenia tego mini wyzwanka, to oczywiście będziemy kontynuować serię z Willow jako naszą bohaterką. No bo to, że kończy się jej wyzwanie, to pierwsze jako tej dziewczyny poszukującej siebie, to nie znaczy, że jej życie się kończy, bo nie, ono będzie trwało nadal. Być może będzie odbudowywała swoje relacje z mamą, być może nie, jeszcze nie wiem, co dziewczyna zadecyduje. Gdzie jest w ogóle jej mama? Ramona. No z Ramoną ona w ogóle nie ma tak naprawdę żadnych relacji, ani dobrych, ani złych. O, co tam? Więc może gdzieś ten kontakt odbudowują, chociaż myślę, że Willow nie jest jeszcze na to gotowa, bo jednak bardzo dużo kosztowało ją te całe swoje dziecięco-nastoletnie życie, kiedy matka ją zamknęła właściwie w domu, przez nią nie mogła zrobić nic, no i musiała się uczyć życia samodzielnie. W ogóle zbliżają się też święta. Myślę, że zaprosimy sobie kilku przyjaciół do nas. Tak, to będzie w następnym odcinku, zrobimy sobie właśnie święta. Postawimy sobie choinkę, zaprosimy właśnie przyjaciół. Rory w ogóle mieszka sam, więc tym bardziej przyda mu się towarzystwo. A może odwiedzimy go jeszcze na szybko? W niedzielę coś, o czym jeszcze nikt nie napisał. Znowu? Niech będzie. Tylko dowiemy się, czego klient oczekuje. I pójdziemy jeszcze do Roriego, zobaczymy, co u niego słychać. Nigdy u niego nie byliśmy chyba, więc sprawdzimy, jak to tam u niego wygląda. Czy raz byliśmy? Nie, chyba nie byliśmy. Chyba chciałam iść, ale go nie było. Nie pamiętam, ale w każdym razie odwiedzimy Roriego u niego. Weźmiemy nasze mafinki upieczone <laughs> razem, kurde, z tym kolesiem.
Oh.
I zjemy sobie też jeszcze je razem. Gdzie one są? Ej, dobra, jesteśmy u niego. Tu ma taki ładny, mały domek. Zapukamy do drzwi, patrzymy, a tam może jakaś laska. <laughs> Ale by było. Nie, nie, nie. Pukamy, jest późno dosyć, ale no myślę, że nas chyba wpuści. Nie w ogóle tak wysoko, doniczka. Witaj, jaki ma mały, uroczy domek i duży telewizor. Kładziemy tu, patrz, przyniosłam żarcie. Zawołaj na posiłek. Rory w ogóle na nas nie zwraca uwagi.
Popraw mu humor i ożywiona rozmowa. Na razie nic nie mówimy o tym, co się działo i co on będzie... Nie chcemy mu mówić właściwie, co się działo, żeby nie myślał sobie za dużo rzeczy, choć skorzysta jeszcze potem. Zobaczymy, jak ma tutaj w domu. Ach, i tu ma sypialnię. No, mały domek jak na jednego człowieka wystarcza. Nasz jest chyba jeszcze mniejszy dom.
Gorba.
Więc nie narzekam, bo wygląda całkiem schludnie, czysto, skromnie, ale czysto, najważniejsze.
Nib Nitva.
Tak, porozmawiajcie jeszcze.
Crico.
Guma.
Ciekawe, czy Rory w ogóle jest świadomy tego, co dzieje się u Willow.
Ah,
Możesz poplotkować.
Oh, Meteroy. Ha ha.
On jest w ogóle flirciarski.
Eve.
A od razu sprząta, nie to co u Willow było. Nic dziwnego, że on się zżygał u niej. <laughs> Jak był. W końcu, no w końcu u siebie ma czysto, widać, że dba o porządek, a u Willow było jak było. Zostawimy mu te muffinki. Niech sobie tam, czy ten mus czekoladowy nie możemy mu włożyć do lodówki, szkoda. Możemy odłożyć?
Wamba Boy Yambabala.
Odłóż. Niech je ma sobie na później, a my sobie upieczemy nowe. Będziemy musieli tylko iść na zakupy, bo nie wiem, czy mamy to wszystko. Zaproponuj szalony plan, a on idzie spać już. Olał nas totalnie, on wie chyba, co tam się kroiło i święciło. No to trudno, idziemy do domu. Dzisiaj był u Willow dzień pełen wrażeń. Zrobiła bardzo dużo rzeczy. No ale to jeszcze nie koniec, no bo jeszcze nie ma tego chłopaka, nie ma jeszcze tej metamorfozy. I tym bardziej, że chłopak jej, ten Landon, to nie wygląda tak, jakby miał być docelowym chłopakiem, bo on jednak jest nieangażujący się. Więc myślę, że raczej nie będzie z Willow chciał być w jakimś wielkim związku. Okej. Jest już dość późno, ale jeszcze Willow czuje się dobrze, więc jak zawsze na koniec dnia niech pisze książkę. Mamy napisaną książkę? Mamy. Jako ona ma jako... Wspaniała. Kuźwa, którzy to? Dobra, wysyłamy klientowi do akceptacji, może się uda i czekam aż... O, bestseller. To wszystko, co powtarzał klient, kiedy bla, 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 fantastycznie nadeszła wypłata, przyjęto, właśnie o to nam chodziło. Pracuj tak dalej, Willow. Świetnie, ocena dobra, jesteśmy wojownikiem słowa. Wolny strzelec, autor. No, jest okej. Poszukamy zleceń już nie, bo jej się chce spać. I to by było na tyle. Nie tylko dlatego, że ja chcę, też dlatego, że sąsiedzi tak postanowili. Dlatego bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Zajrzyjcie na Instant Gaming. Cześć!